Cześć, witam Was w popołudniowej sesji magnetycznego. Tutaj przed oczami kamery, bo akurat nie mam zainstalowanego w tej chwili programu, jeżeli chodzi o rejestrację obrazu bezpośrednio z komputera, ale zamierzam właściwie tak zrobić. Słuchajcie, na tym komputerze, który sobie przygotowałem, który zbudowałem do odzysku danych, mam uruchomioną wirtualną maszynę VirtualBoxa. Na VirtualBoxie oczywiście, zrobiona sobie tutaj Ubuntu. Zainstalowałem, także podstawy tutaj są zrobione. W zasadzie RAMu 5 giga niecałe ustawiłem, tak żeby nie przekroczyć tych norm, które tam po prostu no, wpływałyby źle na komputer, który jest gospodarzem tegoż VirtualBoxa. No i na VirtualBoxie mam tutaj już odpalone Ubuntu i mam taki program DMDE. W 2019 roku kupiłem sobie licencję profesjonalną, także ona daje możliwość na pełne odzyskiwanie danych na komputerze stacjonarnym i też mogę sobie używać go w wersji mobilnej, przenosząc go na pendrive'y i na komputerach po prostu docelowych. Licencja była kupiona profesjonalna, także tutaj akurat sobie uruchamiam w konsoli, bo akurat no, licencję mam na wersję konsolową, tylko na Linuxową, więc nie mogę sobie zainstalować na Windowsie i podstawić tej samej licencji, bo nie jest to, co powinno być. Także tam tu już nam się odpalił program. No i mamy tutaj, no w tej chwili akurat nie mam żadnych dysków podłączonych, tylko są te wirtualne, na którym jest zainstalowany oczywiście Linux. Jest to ten VirtualBoxowy dysk stworzony 2 terabajty. No i tutaj mogę sobie przełączać dyski logiczne. Jak będę miał dysk podpięty, zamierzam sobie tutaj do tego komputera podpiąć taką stację dokującą, żebym nie musiał otwierać obudowy, podłączać tam to tylko w sytuacjach awaryjnych. Chociaż te stacje dokujące, one po tych przewodach to tak różnie działają, ale postaram się to jakoś tutaj dobrze zorganizować sobie, żeby można było solidnie podłączać te dyski. Ja mam taką stację dokującą, zobaczę, czy ona jeszcze działa. Ona jest po kablu micro USB, mini USB, przepraszam bardzo. No i to tak nie zawsze działało, rozłączało się tam coś różnie to bywało. Zobaczę, czy to jeszcze zadziałałoby w ten sposób, bo jeśli nie, no to będę musiał zainwestować w jakąś stację, którą tutaj gdzieś sobie podepnę i będę mógł sobie te dyski tutaj podpinać i fajnie przywracać. Co mogę szukać tych danych? Co mogę tutaj zrobić? Mogę sobie tutaj otworzyć dysk. Mamy tutaj podział na partycję, widzicie, i Mogę otworzyć ten wolumin i mogę mieć tutaj wszystkie foldery, w których mogę szukać, uruchomić pełne skanowanie. Mogę też całość zaznaczyć i bierzemy pełne skanowanie woluminu i on skanuje. To w zależności od dysku i w zasadzie typu dysku, bo pewnie SSD szybciej są skanowane, ale no niestety magnetyczny to troszkę dłużej schodzi, a zresztą ten też pewnie będzie trochę skanował, więc tutaj efekt tych plików, odzyskania tych plików będzie dosyć tutaj akurat w tym momencie pewnie ubogi, chociaż zobaczymy, może się uda coś tutaj, ale to mówię po pewnym czasie. No i jeżeli przerwiemy na przykład skanowanie, bądź chcemy zamknąć program, no to on się zapyta, czy chcemy na przykład zapisać do pliku tą sesję, którą możemy przywrócić po ponownym uruchomieniu programu i nie trzeba po prostu procesu szukania tych plików, przeszukiwania całego dysku robić od nowa, tylko on już ma to przeszukane, ma to zapamiętane i możemy sobie tu działać dalej. Aczkolwiek no ja dawno tego programu nie używałem, bo tak się zbierałem jak sójka za morze, sami wiecie, jak to jest, jak sójka za morze, żeby to wszystko uruchomić, więc budowałem sobie ten komputer w takiej obudowie tutaj, takiej kostce w zasadzie i ten komputerek sobie działa. Widzicie, że to trochę będzie trwało, 1% dopiero przeszukał, a gdzie dalej? A to jest dysk, w sumie to jest 2 tera, a ten dysk tutaj jest chyba 250 gigabajtów, na którym jest Windows, więc tutaj no to jest taki komputer zbudowany na potrzeby serwisowania i tutaj w zasadzie odzysku tych danych. Taki ma cel ten komputerek. Także tutaj korzystałem już z tego programu, bo tak jak mówię, zakupiłem tą licencję w 2019 roku i naprawdę bardzo dobre wyniki miał wówczas ten program. Dużo plików odzyskałem także i nie jednej osobie, więc no myślę, że to jest najnowsza wersja, jak widzicie, Professional Edition, więc tutaj no, licencja jest tak jakby wieczysta i na każdą najnowszą do każdej najnowszej wersji mam dostęp. Troszkę mnie to wtedy, pamiętam, kosztowało, więc to nie jest tak, że nie. Inwestowałem już w 2019 roku, to jest, no, mamy 2005, prawie 6 lat temu.
Nie wiem, czy go już nawet wcześniej nie kupiłem, tylko kod weryfikacyjny do dostępu do licencji musiałem sobie odświeżyć. Także tak to działa i cóż, no taka krótka prezentacja. Myślę, że takich może prezentacji będę robił więcej. Oczywiście nie nagrywając telefonem monitora, obrazu z monitora, tylko po prostu zainstaluję sobie jakiś OBS Studio i tutaj będę mógł sobie ewentualnie nagrywać bezpośrednio obraz z komputera. Także to była taka krótka prezentacja i teraz po prostu trzeba się zabrać za odzyskiwanie danych. Ajo!